Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie w kolejnej tygodniówce. <laughs> Znaczy programie, który nazywa się Tygodniówka, nie jest co tydzień, ale miał być co tydzień kiedyś. Spotykamy się już w nowej rzeczywistości, rozumiem, i chcę mówić na temat <laughs> łaski uświęcającej, ponieważ pod jednym z moich ostatnich filmików widziałem komentarz. Jedna pani zapytała, co to w ogóle jest być w stanie łaski uświęcającej, więc pomyślałem sobie, niby podstawowa jakaś prawda naszej wiary, niby podstawowa nauka, coś, co powinniśmy wiedzieć gdzieś tam od dziecka, no to jednak, tak jak już przypuszczałem od wielu lat, trzeba wracać do podstaw naszej wiary. Ja też nie siedzę tutaj jako znawca, nie wiadomo wszystkiego, ponieważ tak naprawdę swojej wiary katolickiej zacząłem się uczyć na poważnie w wieku 20 lat, wtedy kiedy poszedłem do seminarium, a wcześniej wiedziałem po prostu takie bardzo, bardzo minimum. I wydaje mi się, że porównując się z moimi rówieśnikami wtedy w tamtych czasach, to po prostu wiedziałem tyle, co i oni, czyli nie za dużo. Nie wiedzieliśmy podstawowych rzeczy, <laughs> dlaczego wykonujemy nawet pewne czynności w kościele, jak znak krzyża, jak przyklęknięcie, po prostu to robiliśmy. No. Nikt się jakby nad tym nie zastanawiał, żyjąc w katolickiej Polsce ciągle tak jest, że wiele osób już dorosłych, no my też, nasz rocznik 8-3, 40 lat minęło i <laughs> myślę, że wiele osób z mojego rocznika gdzieś tam pewnie wysłuchało kilku kazań księdza Chmielewskiego, kilku filmików na księdza ojca Szustaka i tak dalej, te nazwiska jakoś takie znane. Coś gdzieś tam, oczywiście legendy księdza Pawlukiewicza. Daj Boże, żeby kiedyś może więcej niż tylko legendy kościoła, warszawskiego kościoła w Polsce, ale takiego naprawdę wydaje się świętego kaznodziei. Więc gdzieś tam ktoś tam liznął wiedzę jakoś wiary, natomiast no, za dużo nie wiemy. Ja widzę też, będąc tutaj w rzeczywistości mniej katolickiej w Stanach Zjednoczonych, widzę też takie większe skupienie na tym, żeby znać swoją wiarę, ponieważ no, kiedy nawet dzisiaj spotkałem się z jednym nastolatkiem, który chciał pogadać, bo myśli, że może czuje powołanie do kapłaństwa. I kiedy rozmawialiśmy i on mówił o tym, że kiedy idzie na spotkania skautów, czyli naszych polskich jakby odpowiedników harcerzy, To do 3 rano debatuję na temat wiary katolickiej z kolegą protestantem, którego, nawiasem mówiąc, niedawno przyprowadził do kościoła, ponieważ mieliśmy po mszy świętej w sobotę wieczorem taki taniec w stylu lat 80. Kilka tygodni temu młodzież zorganizowała i oni poprzyprowadzali swoich znajomych i niektórzy z nich byli protestantami, którzy przyszli na tą mszę, ale tak jakoś niezapewnie i są bardzo, bardzo krytyczni w kierunku wiary katolickiej. To od razu chcę podkreślić tym wszystkim, którzy będą pisać swoje protestanckie komentarze na tym kanale. Bardzo, bardzo wiele wspólnot protestanckich w Stanach Zjednoczonych jest bardzo, bardzo krytycznych w stosunku do Kościoła katolickiego. Uczą wręcz, może nie nienawiści, ale na pewno niechęci, nieufności w kierunku do Kościoła katolickiego. Słyszę to praktycznie każdego tygodnia od moich ludzi, którzy kiedyś byli katolikami. Ciągle to powtarzają i mówią, że to jest ciągle bardzo żywa doktryna. I dopiero ludzie, którzy przyjdą do Kościoła katolickiego, gdzieś tam poznają katolików, to zaczynają otwierać oczy, że nie jest tak, jak jest im wmawiane. Ale wracajmy do tematu. Po tym krótkim 4-minutowym wstępie, tematu łaski uświęcającej. Co to znaczy być w łasce uświęcającej? Przede wszystkim warto byłoby wrócić tutaj do początku, czyli Księgi Rodzaju, stworzenia człowieka, te pierwsze 3 rozdziały Księgi Rodzaju, stworzenia świata, oddzielenia jasności od ciemności, wody od lądu, stworzenia zwierząt i dopiero potem jakby w najwyższym punkcie stworzenia człowieka na obraz i podobieństwo Boże, człowieka nieskażonego grzechem. Nie ma tam grzechu. Człowiek żyjący, powiedzielibyśmy, i oczywiście <laughs> trzeba iść tutaj po linii prostej, żeby nie stworzyć jakiejś herezji, bo ona teraz jest modna w kościele, jak widzimy, i całkiem popularne są różne nowe herezje. Dlatego spróbujemy nie stworzyć żadnej herezji tutaj. Jeżeli stworzę jakiś dogmatyk, chociaż wątpię, będzie oglądał ten kanał, to żeby napisał w komentarzu, jeżeli będzie jakiś problem dogmatyczny. Zazwyczaj piszą jacyś zwolennicy protestantów, którzy oczywiście krytykują katolickie podejście, ale to też obczaimy, co tam piszą. Natomiast wracamy do tego ogrodu i tam dzieje się sytuacja znana oczywiście wszystkim bardzo. To na pewno wiemy w katolicyzmie. Tego się uczymy. Adam i Ewa i pierwsze Pierwsza decyzja, decyzja suwerenna i Adama i Ewy, każdy z nich podejmuje swoją, oczywiście nie przyznają się do tego, zwalają winę na kogoś innego, dlatego nie są gotowi na to, żeby otrzymać zbawienie jeszcze wtedy, czy jakby odkupić swoje winy, ponieważ nie potrafią się do niej przyznać. Natomiast zwalają winę na kogoś innego, podejmują decyzję i to jest kluczowe. Podejmują wolną decyzję, wolności sumienia, żeby nie powiedzieć wolności słowa, bo ona już nie istnieje, żeby odejść od Boga, tak? Czyli żeby stracić tą relację, tą przyjaźń z Bogiem. I widzimy te ogromne konsekwencje, tak? Kiedy wcześniej żyli, powiedzielibyśmy, w łasce uświęcającej, czyli w przyjaźni z Bogiem, łasce uświęcającej, czyli przyjaźni z Bogiem, w jedności z Bogiem, która dana im była jako wolny dar Pana Boga. Nie musieli sobie na to zapracować, jak wiemy. Nie musieli sobie zapracować na stworzenie, ani na to, że żyli bez grzechu. I oni zrywają tę przyjaźń. Konsekwencje są dewastujące, tak? Uderzają w dokładnie to, co znaczy być mężczyzną, to, co znaczy być kobietą, to, co najważniejsze dla mężczyzny, to, co najważniejsze dla kobiety, czyli dla mężczyzny, tak jako współtworzenie świata, organizowanie go będzie, a teraz będzie ciężko pracował, będzie mu ta ziemia nie wydawała owoców, w pocie czoła. Kobieta oczywiście współtworzenie świata, czyli poprzez rodzenie dzieci, bycie tą żoną, będzie w bólach rodzić, tak? Czyli dostają karę, jakby to nie jest kara Boża, to są konsekwencje ich wyboru. I to jest bardzo ważne, ponieważ łaska uświęcająca, która dana nam jest w Chrzcie Świętym, więc no jest ta różnica, nie będę wchodził tutaj w szczegóły, bo to nie ma w tym momencie sensu, byle tylko nie było herezji. Dana jest nam w Chrzcie Świętym, ta, która zmywa ten grzech pierworodny, czyli naszą pierwotną winę, której nie jesteśmy mi winni, ale ją w spadku otrzymujemy po naszych pierwotnych rodzicach. Jesteśmy niewinni aż do momentu aktualnego, czyli tak się mówi, przynajmniej w angielskim, tego grzechu, który my właściwego może, już nie pamiętam jak się mówi po polsku, aż do momentu popełnienia grzechu właściwego, czyli po Chrzcie Świętym człowiek jest niewinny, aż do, Kościół katolicki mówi, do wieku 7 lat, kiedy to dziecko, człowiek osiąga jakby dojrzałość moralną, w pewien sposób wystarczającą do tego, żeby już podjąć decyzję o popełnieniu grzechu. Albo podjąć decyzję o niepopełnieniu grzechu i dlatego zaraz po tym dziecko może iść do spowiedzi. I wiemy doskonale, my spowiednicy, że dziecko wie, że popełniło grzech, że zrobiło coś złego. Rodzice oczywiście wiedzą, że to jest możliwe wcześniej, ale umownie ustaliliśmy ten wiek na 7 lat. Tak? Kościół ustalił ten wiek dorosłości takiej, gdzie można rozeznać, że zrywa się jakby przymierze z Bogiem w pewien sposób, że popełnia się jakiś grzech i bierze się za to konsekwencje, ponieważ kiedy dziecku się powie takie i takie będą konsekwencje, to ono i tak. Ono i tak kopnie brata, a i tak kopnie siostrę, a i tak zabierze coś tam, cukierki gdzieś tam po kryjomu ukradnie, a i tak się nie będzie słuchał, a i tak będzie płakał i nie będzie chciał robić, a i tak się nie pomodli, nie będzie chciał iść do kościoła i tak dalej, i tak dalej. Więc łaska uświęcająca jako dar Boży jest rozumiana jako niezasłużony dar od Boga, który umożliwia chrześcijaninowi rozwój duchowy i moralny. To nie jest coś, co można osiągnąć wyłącznie własnymi siłami, lecz wynika z miłości i łaskawości Bożej. Czyli sakramenty takie jak chrzest, bierzmowanie, Eucharystia czy pokuta, czyli spowiedź, są uważane za specjalne chwile, w których Bóg udziela łaski uświęcającej. W tych sakramentach wierzący mają okazję doświadczyć bliższego związku z Bogiem, wzrostu w łasce. Życie modlitewne i moralne odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu stanu łaski uświęcającej. Regularna modlitwa, praktyka sakramentu oraz przestrzeganie zasad moralnych pomagają w utrzymaniu otwartości na Bożą łaskę. Warto tutaj powiedzieć, że tak jak to też wiemy, nawet podczas naszej jakby edukacji takiej podstawowej w Polsce, gdzie nie debatujemy za bardzo z innowiercami na temat naszej wiary, więc to się też nam tak nie utrwala, chyba że studiujemy teologię gdzieś tam, czy jesteśmy w kręgu jakimś, czy w grupie biblijnej, czy w grupie młodzieżowej, czy w grupie akademickiej, gdzie są debaty, gdzie uczymy się jakiejś obrony wiary. Warto tutaj też powiedzieć o tym, co wiemy, czyli że jeżeli popełnimy grzech śmiertelny, i w Polsce jest to jakby dobrze nam przekazane. W ten sposób mówię, że dobrze, że w porównaniu na przykład z Kościołem Zachodnim, czyli od Polski na zachód, czyli Niemcy i tak dalej, Francja, Hiszpania, Stany Zjednoczone, gdzie przyjmuje się nagminnie świętokradzkie komunie święte, czyli ludzie kohabitacja, ludzie po rozwodach i bez małżeństw ważnych i bez unieważnień, ludzie, którzy po prostu pojawiają się w kościele raz na rok i nie chodzili cały rok, nagle się pojawiają i idą z powrotem do Komunii Świętej, bez spowiedzi mówię.
Czy nawet ludzie, którzy żyją w związkach niesakramentalnych, już wyprzedzają nie wiadomo jakie synody i marzenia nie wiadomo kogo w kościele, o tym, żeby komunię dawać już wszystkim, żeby nie było prawa moralnego, nie wiem, są takie jakby ruchy gdzieś tam, zawsze były, teraz jakby są może głośniejsze i tak dalej, i tak dalej. To po prostu już się dzieje. Dzieje się to w wielu krajach zachodnich, to ja <laughs> od wszystkie lata, które jestem w Stanach Zjednoczonych, tego doświadczam jako kapłan, spowiednik, ale też słyszałem o tym jako kleryk, gdzie po prostu ludzie żyjący bez żadnej formalizacji związku, nie żyjący w czystości, po prostu przystępują do Komunii Świętej, chodzą nawet do spowiedzi, tylko po prostu nic nie mówią o swojej jakby sytuacji. I ksiądz udziela zazwyczaj rozgrzeszenia, ponieważ nie wie. No jak się dowie, to zazwyczaj próbuje jakby sytuację wyjaśnić i powiedzieć, że no nie może tak dalej być. Ale to też się bardzo rzadko zdarza, no bo jest pchane takie często przeświadczenie, że nie wolno zadawać w spowiedzi żadnych pytań. Najlepiej to księdzu powiedzieć, żeby nic nie mówił. Najlepiej, żeby się nic nie odzywał. Najlepiej, żeby nie nawoływał do niczego. Najlepiej, żeby już w ogóle nie nawoływał do nawrócenia, do świętości. Wtedy będzie na pewno najlepiej. Wtedy wszyscy się ucieszą i będzie świat w ogóle, świat się sam zbawi, tak? Bo wystarczy, że będziemy mili dla piesków, dla kotków, dla zwierząt i będziemy dbali o naturę i o lasy i o rzeki i już wtedy nie będzie wojen i wtedy wszyscy się zbawią. No przepraszam, że tak po prostu ironicznie, no ale żyjemy w takiej iluzji. Wiele osób na wysokich szczeblach gdzieś tam światowych żyje w takiej utopii, iluzji, że bez prawa moralnego, bez Boga świat sobie poradzi, nie będzie wojen i będziemy się kochać, wszyscy się uśmiechać do siebie i tak dalej. No, powodzenia oczywiście, wiem, że to jest niemożliwe. Historia człowieka to pokazuje, historia zbawienia, historia narodu wybranego, historia chrześcijaństwa i tak dalej. Wystarczy trochę się historią zainteresować, żeby zobaczyć. Dlatego stan łaski uświęcającej utrzymuje się tylko wtedy, kiedy człowiek współpracuje z tą łaską uświęcającą, czyli robi wszystko, żeby odnawiać przyjaźń z Panem Bogiem. Czyli kiedy dziecko jest ochrzczone, czy dorosły jest ochrzczony, jak tutaj często w Stanach Zjednoczonych jest, że protestanci na przykład, którzy przychodzą do Kościoła katolickiego, pamiętajmy o tym, że wielu z nich przychodzi nieochrzczonych, ponieważ oni wierzą w to, że chrzest trzeba przyjąć dopiero jako dorośli. Więc przychodzą nieochrzczeni, kiedy zostają ochrzczeni, nie muszą iść wtedy do spowiedzi przed chrztem, ponieważ chrzest usuwa wszystkie grzechy, ale po chrzcie ich zachęcamy, żeby już jak najszybciej kilka tygodni minęło i żeby do spowiedzi pierwszej przyszli.
Czasami jest to dla nich jakby takie ciężkie przeżycie, no bo jak mają po 30, 40, 50 lat, 60 lat, nigdy u spowiedzi nie byli, to nie są dzieci. Dorosłemu trudniej, szczególnie jak ktoś nie praktykuje, wystarczy nie pójść sobie do spowiedzi 10-15 lat, nagrzeszyć w prawo i w lewo i później spróbować iść do spowiedzi, no człowiek będzie zdenerwowany, no ciągle się to zdarza. Tak jak mówię tutaj na zachodzie. Na szczęście, że nawrócenia następują, że ludzie, którzy kiedyś myśleli, że można sobie grać w grę jakąś moralną z Panem Bogiem, oszukiwać, śmiać się i tak dalej, z tego wszystkiego. Na szczęście poprzez modlitwy, uważam, wiele, modlitwy Kościoła też, ale wielu ludzi świętych, po prostu się nawracają, przychodzą z kruchą, piękną skruchą do spowiedzi i otrzymują z powrotem łaskę uświęcającą. Czyli taka łaska uświęcająca powoduje co? No to, że człowiek jest bezpieczny na drodze zbawienia. Po prostu jest na drodze zbawienia, jest na drodze do zbawienia. Tak sam chrzest nie wystarcza. Nie jest tak, że człowiek jak się ochrzci, to też są herezje wspólnot protestanckich, że once saved, always saved. Raz ocalony, czy raz zbawiony, zawsze zbawiony. Tak, że raz się ochrzci i już teraz nie wiadomo, co by nie robił, może się zaprzeć samego Boga nawet i tak będzie zbawiony. Oczywiście wiemy, że to tak nie działa, tak? Można przyjaźń z Bogiem stracić, ponieważ człowiek ma wolną wolę. Ponieważ Bóg nie jest tyranem, żeby go na siłę pchać do siebie, czy przyciągać do siebie. Bóg jest tym, który daje nam całkowitą wolność. I to jest niesamowite w Panu Bogu, że daje nam dobre inspiracje, tak? Jakaś łaska zadziała, żeby nas przyciągnąć, ale nie na siłę. Możemy zawsze go odrzucić. Tak samo jak ludzie wysyłający sygnały gdzieś tam do osób, które im się podobają. Można te sygnały przyjąć, ale można zignorować i odrzucić, pójść sobie w drugą stronę. Tak samo z Panem Bogiem. Dlatego człowiek, który traci łaskę uświęcającą, ponieważ wybrał, tak jak Adam i Ewa, podjął decyzję, wolną decyzję, był kuszony przez kogoś, czy przez swoją własną naturę, czy przez świat, żeby na przykład nie pójść do kościoła w niedzielę, a mógł. A to sobie pośpię dłużej, a to sobie zostanę z przyjaciółmi, bo przyjechali, to sobie pójdę na kawę, a co będę szedł do kościoła i tak dalej, i tak dalej. A trochę żem przeziębiony, to nie pójdę, ale pójdę na dwór, pójdę tam do znajomych, pójdę na zakupy, ale do kościoła to już nie, przecież Pan Bóg wybaczy. Zerwanie przymierza z Bogiem. Adam i Ewa, powtórka, echo tego wszystkiego. Człowiek zrywa przymierze, traci łaskę uświęcającą, ponieważ nie współpracuje, zerwana jest przyjaźń z Bogiem, wygnani z raju po raz kolejny. I nie ma już działania łaski. Jest tak, jakby dusza wchodzi w stan buntu. Człowiek oczywiście często z tego, co słyszę w spowiedziach tutaj na zachodzie, Czasem właśnie człowiek, jeżeli to sumienie jego nie było formowane dobrze, on w ogóle tego nie zauważa. On mówi, że no ale ciągle się modlę, ciągle się czuję dobrze. No tak, jeżeli sumienie nie było formowane przez wiele lat, albo wmawiane było sumieniu, że coś, co jest grzechem, nie jest grzechem, to człowiek rzeczywiście jest w bardzo niebezpiecznej sytuacji, którą opisują święci, też teologia duchowa, że człowiek jest zagrożony, jego zbawienie jest w zagrożeniu, ale on nawet tego nie widzi, nawet tego nie czuje, no bo jeszcze jak tu czuć, jak człowiek nie jest wyrobiony, wiecie. Instynkty też trzeba wyrabiać, żeby za instynktem pójść, nie? To całe na tym polegają różne treningi służb specjalnych i tak dalej, gdzie oni potrafią jakby te instynkty swoje kontrolować, czy pójść za nimi w odpowiednim czasie i tak samo jest w życiu duchowym. No przecież wiedza, modlitwa, praktyka, informowanie sumienia, wszystko to po to, żeby kiedy człowiek dostaje jakieś inspiracje, żeby potrafił też rozeznać, czy to jest inspiracja od Boga, czy to jest inspiracja od szatana, czy to jest inspiracja od mojego egoizmu, czy mojego wygodnictwa. No, to wszystko gdzieś tam się na modlitwie w ciszy robi, odbywa. Także bardzo ważne jest, żeby zrozumieć, że człowiek traci łaskę uświęcającą wtedy, kiedy popełnia grzech śmiertelny. Mogą to być grzechy seksualne, może być to pornografia, masturbacja, może być to właśnie opuszczanie mszy świętej niedzielnej, ponieważ chronione pod przykazaniem. Mogą być też to wielkie jakieś właśnie nienawiści rodzinne, zerwanie kontaktów, złość taka ogromna jakaś przez lata, nie odzywamy się, nie kontaktujemy, nie mamy otwartości na drugiego człowieka i tak dalej, czy kradzież ogromna, czy właśnie czy aborcja, czy zabicie kogoś, czy antykoncepcja, rzeczy, które są przez dokumenty Kościoła i to dokumenty o takiej wadze wysokiej, nie jakieś tam opinie, ponieważ opinie są opiniami, natomiast jak już coś wprowadzane jest w dokumenty jak encykliki o wysokiej rangi i napisane tam jest, że to mają praktykować wszyscy wierni na całym świecie i to ma być utrzymywane przez wszystkich wiernych, łącznie z biskupami, kapłanami, no to wtedy człowiek wchodzi już na cienki lód, jeżeli próbuje tutaj z tym coś manipulować. I może żyć przez wiele lat nie w stanie łaski uświęcającej, czyli w stanie grzechu i wtedy nie ma tego wzrostu, tak? Celem stanu łaski uświęcającej jest zbawienie duszy oraz dążenie do doskonałości chrześcijańskiej. Wierzący, będąc pod wpływem tej łaski, dążą do naśladowania Jezusa Chrystusa, rozwijania cnót chrześcijańskich, unikania grzechu.
W teologii katolickiej istnieje także pojęcie wypadek z łaski, czyli lapsus gratiae, który oznacza utratę stanu łaski uświęcającej z powodu grzechu ciężkiego. W takim przypadku osoba potrzebuje sakramentu pokuty, aby przywrócić stan łaski uświęcającej. To ja to już to po prostu ciągle i ciągle i ciągle gdzieś tam powtarzam. Jeżeli tak czy tak się stało, trzeba przyjść najpierw do spowiedzi. Na przykład, kiedy kończą się tutaj wakacje i mam pierwszą homilię po wakacjach, to często witając nowych parafian, ponieważ mamy tutaj bazy wojskowe i teraz właśnie bardzo dużo żołnierzy w ostatnich kilku miesiącach było wysłanych do Polski, tam do bazy i oni przyjeżdżają, czasami mówią mi, co tam się dzieje, ja próbuję też wycisnąć z nich jakieś informacje, ale nie chcą nic mówić. Natomiast kiedy przyjeżdżają nowi na rotację, zostają tutaj rok, dwa, trzy, czy w ogóle sprowadzają się ludzie nie wiadomo skąd, nie znam ich, nie wiem, na jakim oni są etapie rozwoju katolickiego, może dopiero wrócili po 5 latach. I podejrzenie jest takie niestety, że jeżeli wrócili, może właśnie po 5 latach zmienili parafię i teraz jako świeży, praktykujący katolicy zaczynają, to oni po prostu, wielu z nich nie wie, że trzeba iść do spowiedzi. Więc w buletynie parafialnym, w ogłoszeniach parafialnych, w kazaniach pierwszych tych tygodni po wakacjach zawsze przypominam. Jeżeli nie byliście na mszy świętej regularnie w niedzielę, czy nie byliście u spowiedzi przez rok, proszę przyjść do spowiedzi. I dajemy rozkład spowiedzi, jest zawsze rachunek sumienia gdzieś tam napisany, przygotowany, ponieważ ludzie nie wiedzą. I za parę lat w Polsce może być też tak, że też nie będą wiedzieli. Dzieci nie będą wiedziały. Dzieci rodziców, którzy są zabiegani, często są zabiegani zbyt bardzo, ponieważ zbyt dużo chcą, może całkowicie się poddali materializmowi, ich dzieci nie znają wiary. Dziadków też nie ma, bo dziadkowie może gdzieś tam mieszkają gdzie indziej, albo dziadkowie nie nauczyli. No i po prostu dzieci też nie będą wiedzieli i też będzie to widać. Na pewno kapłani już też zauważają, że to nie jest to, co kiedyś. Jeżeli chodzi o nawet 10 przykazań, kto może wyrecytować dzisiaj 10 przykazań? Zapytajcie dzieci. No. Łaska uświęcająca ma również wymiar społeczny. Wspólnota wiernych, zwłaszcza Kościół katolicki, oczywiście odgrywa istotną rolę w wspieraniu wierzących w zachowaniu łaski uświęcającej poprzez naukę, modlitwę wspólną i sakramenty, szczególnie sakrament pokuty i pojednania oraz Eucharystii. Eucharystia. Sakrament sakramentów, z którego płynie i utrzymuje się życie Kościoła. Nic tak nie karmi łaski uświęcającej, nic tak nie wzmacnia duszy każdego katolika, Kościoła i całego świata tak naprawdę, niż dobrze przyjęta Komunia Święta w stanie łaski uświęcającej, co po raz kolejny mówię, Utrzymuje człowieka na drodze do świętości. To jest świętość. Może w jakimś bardzo małym wymiarze, ale to oznacza, że człowiek jest na drodze do świętości. Jest małą literką święty. Oraz adoracja Najświętszego Sakramentu oraz spowiedź święta. Te trzy rzeczy uważam, że są wystarczające do tego, żeby osiągnąć świętość w XXI wieku. Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia może za tydzień, może za dwa, może za trzy, a już niedługo na rekolekcjach w Polsce osobiście. Szczęść Boże.